Chyba trzeba w balon wejść, żeby się bezpieczało.
Właśnie też tak kminię, czy to nie chodzi o balony.
Balunią wydaje mi się, że musi zostać wpierdolony.
O!
Tak, idziemy się wpierdolić, jej!
Okej.
Ja chcę... O, dobrze, woź mnie.
Bo, bo wtedy będzie więcej hajsu na wpadnie. Bo tak się automat nie zamknie z transportem.
Hmm.
Okej. Ludzie, tu nikogo nie ma.
Hmm.
A... Aha.
Tej, tej mapy nie lubię ogólnie.
To chuj włazisz, jak chcesz nią ten.
No mogę kawałek czosnku sobie wziąć? Kiss or liss?
Kurwa, jak się wystraszyłem. Ciebie się wystraszyłem, tak.
Eee, hipnotyzuje mnie!
Ej, bo mnie też, spierdalaj z tym, ja nie chcę na to patrzeć, weź to zabierz.
Ciebie też!
Ej!
Hipnoza. Damian, czy to...
Ej, bo już my mamy fulla już jak coś.
Chłopak...
Hmm.
Chłopaki, bo tam się rowerek sam jeździ!
Gdzie?
Patrzcie!
Nie.
No tutaj rowerek sam jeździ! O kurwa!
A, a widzisz taką wielką zjawę na górę?
Ej, Buka, to ty? O kurwa, to chyba ona.
O kurwa.
Pizda jesteś, nieskoczek, Buka.
Co to było?
O kurwa!
To ja? Pierdalamy.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Ej!
To do kurwy.
Ja pierdolę!
Kurwa, do...
Na widok, jak czy jak widzi, jak...
Co to za...
Kurwa mać.
Co to za gówno było?
Obojętnie czy kucasz czy nie. Obojętnie czy kucasz czy nie, to cię widzi gówno. Musisz się chować za przedmiotami.
Nie no, przecież mnie pominało, mnie pomijało cały czas. Dobra, to na początku nie ma nic strasznego, biegnijmy po prostu jak debile.
Dokładnie, idziemy!
Ja zawsze tak łażę.
O kur...
Komputer.
Mhm. Nie ma nic strasznego. Pozdrawiam.
Co tam było?
Ten ze strzelbą.
Bijcie go. Klepcie go.
Zamknij mordę.
Sobie poszedł?
Szymona głowa jest w środku jakby co. A on poszedł w lewo, ten dziad.
Okej.
No to idziemy w prawo.
Jest tu kurwa!
Gdzie tu, gdzie tu, gdzie tu?
Lał?
Ja pierdolę, czemu on mi do mnie strzelił?
Ale no nie powiem, nie spodziewałem się od razu strzelca na wejściu. E, strzelec za nimi.
No.
Strzelec za nimi.
Weź tam pomóż Karol zasadzić.
Gdzie?
Co?
Czy mi się wydawało, czy strzelec za nimi był?
Pomóż tam dosadzić. Kurwa, kolega!
Kolega.
Był.
Był.
Był. Wracamy do życia.
Damian chyba jeszcze żył.
Łabadaba!
Jezus Maria, jak mnie wystraszyłeś.
Hehe. O, Szymon znów umarł, kurwa?
Ta.
No dał mordę.
No i teraz powodzenia dla nas.
No dostał.
Krasnale?
Kurwa.
Rozpierdalanie ich też wydaje dźwięk. Tomek umarł.
No, Tomek umarł, Tomek umarł.
Kiedyś...
Mordini.
Mortadel.
No trzeci level w końcu.
Uważaj, bo tutaj są ci, ci, ci... Bo tutaj są ci, co tak lewitują was. Uważajcie.
O
To są
No, znaczy...
nie.
No tego nie wiemy, co tu będzie.
Kto tu ze mną jest?
I do pieca.
O, nie boimy się, nie? O kurwa!
Do pieca.
O kurwa!
Idź, idź, idź.
Aaa!
A on nie żartował?
Otóż nie leciałem w chuja tym razem.
Traf, traf Tomek.
Tym razem nie leciałem w chuja.
Co tam jest?
Dziecko.
Eee...
Dziecko.
Idę, kurwa.
E, paluwo denta! Chodź tu. Chodź, chodź. Aport!
Z tym dzieckiem to...
Tam jest dzieciaki, jest ta, wiesz, ta z dynią głową, co by tak ostrzami macha.
A. No bo ja obok dziecka przychodzi, przeszedłem i ja nie wiem, co ono właściwie robi.
Ja też.
Mam wrażenie, że ono jest jakieś kurwa bezbronne.
Chyba trzeba w balon wejść, żeby się, żeby ci bezpieczało.
Właśnie też tak kminię, czy to nie chodzi o balony.
Balunią wydaje mi się, że musi zostać wpierdolony.
O!
O, chodź mi pomóż, mam kostkę za dwanaście tysięcy na górze. Słyszysz? To to jest Tomek?
A kurwa!
Tomeczku?
Jak uderzysz w ba- jak zbijesz balona, bije ci za pięćdziesiąt, przybiega po ciebie i bije ci pięćdziesiąt H P i chuj.
Aha. Jebło ci pizdę i uciekło, tak?
O tu powiem.
Tak. Jebło mi cztery pizdy i uciekło.
Szymon!
Oj.
Szymon!
Hm.
I do pieca kolegów.
Dobra, teraz spierdalajmy stąd, niech ich wskrzesza, my spierdalajmy do pierwszego wyjścia.
No to no.
Dynia.
Kurwa!
Pierdolę tych kolegów, wiesz? Jebać ich.
Wait!
O, kochanie, zdążyłaś.
Mnie coś tam zaatakowało.
Nie wiem, to wielkie, żółte, białe gówno wrzuciło mnie tutaj na statek po prostu.
No!
Mnie w tą stronę odepchnęło.
A mnie wyjebało w ścianę. Wykrzyczało coś i pobiegło gdzieś.
O.
Chuje. Idziemy.
Jest, jest. Zostało.
W pierwszym wejściu niemożliwe, że coś będzie, tak?
Nie, pierwszy na pewno. O.
O, jednak nie było.
Totalna pustka tu jest.
Ty chodź, nie, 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 nie ten, nie tam, nie tam, nie tam.
E!
Tam, Karol, jest jakaś roślinka popierdolona. Cicho. O.
Kurwa! Jakie gówno, bierz mi jakaś kurwa roślina łapie, to na łeb jakiś kurwa.
O, pieniążki.
Nie tylko pieniążki, ja też.
Czy ktoś jeszcze to widział?
<laughs> Tak, komicznie to wyglądało.
To?
Tomek dostał kurwa w łeb jeszcze tym, tym workiem, tym workiem, tym. Ej, tego, do not open, do not open.
To mi się podświetliło. <gasps> Kurwa, chodźcie!
dziewiętnaście koła.
Bierzmy to.
E, dziewiętnaście koła jeszcze ten obraz.
No dobra, ale to podnosimy już. Jak to wcisnąć na te schody?
Poczekaj,
Come on.
Nie, tu, o.
obrócimy.
Pivot!
Dobrze.
Pivot!
High, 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 push, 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 jak do kobiety w
Chyba!
Ej, nie, nie, to można tu na prawo do budynku, bo tu jest kolejna, trzecia część.
ciąży. Push.
W sensie, w tym pokoju po prawo jest trzeci jakby safe.
A, no, zostawmy to tutaj.
No to prowadź.
Ale to się wykurwia.
Kurwa!
O, do góry!
Puśćcie to!
To się samo otwiera?
Ale to, to strzałką do
To jest.
Wydaje mi się, że zaraz z tego wyjdzie mobek, zaraz z tego wyjdzie mobek, zobaczycie.
góry powinno być. Nie! To się pierdoli, bo to powinno być strzałką do góry.
Obróćmy to!
No, ile to teraz warte?
O.
trzynaście koła.
trzynaście.
Ej, dalej dosyć sporo.
Musimy to trzymać.
Uważajcie, tam jest, tam jest głowa była.
Głowa? To podaję głowę.
Głowa.
Dobra, niesiemy. A!
Wiecie, że ty...
Gdzie my to niesiemy?
Roślinka, kurwa mać!
Bye bye.
Ale ona nie bije full H P.
Bye bye. Ale mam czterdzieści pięć. Albo. No. Podnieś to.
Próbuję.
siedem. Według mnie nie ma sensu tego nieść, lepiej wziąć ten obraz za dziewiętnaście.
Ale to tutaj możemy sobie postawić to już.
Tak, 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 przygotować, no.
Aha, no dobra.
Nie mamy siedem koła już na start następnego.
Idziemy po obraz?
Dobra. Kurwa!
No.
No
trzy tysiące z
Gdzie
trzy i pół.
dziewiętnastu, jest dobrze.
Szymon zniknął?
Do...
Jestem, cześć.
Chodź, idziemy po obraz.
Dobrze nam poszło, ewidentnie, no. Parkour.
O Boże! Ile tu rzeczy!
I to laleczka.
Puść! Nie łap!
Pierdolnięta baba, kurwa.
To będzie git jak... <laughs> To jest okej, jak się we trójkę łapie.
<laughs>
Bierzmy ten wazon i chodźmy.
Kurwa, z wazonem ten parkour przechodzić. Potrzebna jest trzecia...
O, pierdolnęło.
Laleczka jebła.
No chodźcie tu po wazon. Jebnął.
Oj chuj.
Po co?
To moja wina, przepraszam. Myślałam, że się nie rozjebie.
A to pierwszy obraz włóżmy może. O kurwa.
Jak obraz sadzisz, to się zamknie. Skrzynkę.
Dobra, chuj w to.
Dawaj skrzynkę szybko.
Jep, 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 jep.
Chuj, niech leży.
Nie, tą skrzynkę trzeba było przywrócić.
Spierdalamy!
Kurwa jebło.
Um, trzy stówki szybkie.
Skrzynka jebła i uszkodziła obraz. Jeny.
Kurwa, butelka z wodą mi strzeliła, ja pierdolę.
Kurwa, wystraszyła mnie twoja butelka z wodą.
<laughs> Jak to mówisz, masz coś?
No nie, gówno właśnie. Czemu tu jest wózek z czterema koła?
To? Mamy to! Widzowie! Uda nam się! Mamy to! Teraz tylko uwaga na roślinkę.
I na dziurę, kurwa.
No tak.
Powinien wjebać, ten, ten wózek powinien się teraz wpierdolić w tą otchłań, nie?
<laughs>
Byłoby to?
No.
Tak goofy ach. Tak.
Damian, wskrzeszamy cię. Jesteś tu jeszcze?
Damian! Dobra, mamy to.
Ui.
Co się stało?
Guys?
Huh? What the fuck?
Nie wiem. Jak to kurwa rozjebało?
To self-destruct? No bo nie, nie
No bo nie
O kurde.
znajdziemy nic więcej self.
leżał, bo mu wystawał i go zniszczyło.
Ja pierdolę. Self-destruct, nie?
Kurwa mać.
No bo nie znajdziemy nic.
Ale tego już nie, nie znajdziemy tu nic.
No.
I C I O Y D C.
<laughs> Ej, mój po niemiecku naparzał.
Auf Wiedersachen.